Siemanko kochani, mam nadzieję, że ta niedziela wam mija bardzo przyjemnie, ale zanim pójdziecie na spacerek z dziewczyną czy z chłopakiem, yy, oglądnijmy troszkę fajnych i mam nadzieję, że posranych, niewyobrażalnie dobrych wsadów. Witam was serdecznie na swoim kanale. Yy, jak widać, rozwijamy się, dwadzieścia, ile jest? siedem tysięcy subskrypcji. Dziękuję wam za to, że jesteście tu ze mną, wiele osób od samego początku. I kanał jest oczywiście o wsadach. Oceniamy sobie tu wsady, konkursy wsadów, gadamy o treningu wyskoku. Na początku e, zajebista turbo reklama. Zapraszam do współpracy treningowej, do naszej platformy treningowej z aplikacją, z grupą, z kontaktem z trzema trenerami i tak dalej, i tak dalej. Więc każdy, kto chce skakać wyżej, zapraszam serdecznie do współpracy. E, a dzisiaj mam dla was konkurs wsadów N C A A z dwa tysiące czwartego roku. Pewnie pomyślicie, co ten Hadzbe, kurwa, takie archaizmy wyciąga, zamiast coś, nie wiem, aktualnego yy, ocenić. Słuchajcie, w dwa tysiące czwartym roku wystąpił tam pewien gość, dla którego musimy oglądać ten konkurs, a jest to Myree Bowden, A K A Remix, którego znacie oczywiście. Kto nie zna Remixa z konkursów wsadów, z Dunkademixów, z... W ogóle to jest legenda, jeśli chodzi o wsady, także zapraszam do oglądania i na początek spójrzmy sobie na uczestników. Bryant Matthews, Bobby Carter, Winston Davis, Cardell Butler, tego gościa znam, Julius Page, Myree Bowden, Sylvester Stallone i Andrew Emmett. Więc to są nasi uczestnicy. Co prawda może z dwa nazwiska, gdzieś trzy tutaj mi śmigają koło głowy, ale tak osobiście to yy, nie kojarzę. No to zaczynamy. O kurwa, dobre, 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 dobre. Pierwszy wsad Tomahawk, widzę, że to jest taki skrócony konkurs, ale spójrzmy sobie, ja sobie będę tutaj troszkę przewijał, żebyśmy widzieli te paczki. Bryant Matthews, no jak ma w imię Bryant, pasuje, żeby był dobrym koszykarzem i dobrze wsadzał, ale bardzo dobry Tomahawk, mm, bardzo zajebista sylwetka w locie, dobry extension, ładnie, piękna sylwetka w locie. Według mnie powinien tylko szybko zabrać tą rękę mm, po wsadzie, nie przytrzymywać obręczy, żeby to było taki ciach i zabrać. Mimo to paka naprawdę wygląda przecudnie i jak widać proste paki potrafią wyglądać niesamowicie. Położył się w powietrzu, mega sylwetka. Bobby Carter, jest Bobby Burger, jest Vince Carter, więc to jest połączenie. czterdzieści inchów wyskoku, czyli metr. Stylowa taka jak na tamte lata, długie spodenki, luźna koszulka. Uuu, Rock the Cradle, co prawda nie wygląda tak.
Katarek. <clears throat> Nie wygląda tak dobrze oczywiście, jak Jordan potrafił to robić, ale zrobiony jeszcze on tutaj sobie szpiki, tak samo jak ja z nosa wygrzebał w locie, tak? Dobrze mówię? Tak, szpiki sobie wygrzebał w nosie. Mam nadzieję, że tego nie jadł później. Mimo to paka naprawdę niezła, chociaż tą klasykę na początku ja bardziej wolę. Spójrzmy tutaj, Cuff. O, to próba Cuff Windmilla. Piłka na zagiętym nadgarstku, niestety zgubił tutaj. I przyspawał kolejną próbę i brakło tutaj czasu. Ten konkurs dość szybko może pójść, bo mówię, mamy tutaj sklejone to, co trzeba, a nie wszystko wokół. Cardell Butler, no tego gościa akurat znamy, nazwisko znane, koszykarz znany. Dobra, coś tam, że całował się z Yao Mingiem pisało. No i ten też tak samo. Okej, próbuje tak samo Cuff Windmilla, tylko widać, że ten ma dużo szybszy nabieg. Jest, dobra. I na koniec widać, że już tu brakowało czasu, robi zwykłego windmilla z jednej nogi. No aż ciężko tutaj oceniać, bo widzicie, że tu wszystko na razie czasu im brakuje. No wysokość nie jest jakaś spektakularna, styl jest naprawdę dobry, ale gdzieś porównując do najlepszych tego typu wsadów, gdzieś, gdzie chłopy latają z daleka, no to wiecie. Andrew Emmett. Andrew Emmett, zobaczymy. Tutaj już uciekł nam na prawą stronę, nabieg taki za kosza i taka próba sto osiemdziesiąt windmilla. Druga próba, widzę, że tutaj nawet nie druga próba, bo to już zostało siedem sekund do końca, ale mamy to zrobione i naprawdę mocno zakurwił, brzydko mówiąc. Nie było tu co prawda jakoś dużo obrotu, właściwie nic, o tutaj Spawa akurat pokazali, to tamtą próbę pierwszą. I zobaczmy sobie jeszcze raz, ta piłka mu się słabo odbiła, ale ładna praca nogami i naprawdę ładnie prosta ręka. Myślę, żeby ta piłka jakby mu się jeszcze wyżej odbiła, byłoby zdecydowanie lepiej. Sylvester Stallone Willis, trzydzieści osiem inchów wyskoku, czyli metra nie ma, ale wcale tego na przykład nie widać. No niektórzy mają więcej wyskoku zapisane, a tu jest bardzo specyficzny windmill. Widzę, że bardzo tu lubią chyba windmille robić z jednej nogi, ale ten jest specyficzny. Zastanówcie się dlaczego, bo jest prawą ręką i z prawej nogi. Ładnie tutaj w locie popracował i rękami, i nogami, ale teraz Myree Bowden. Pierwszy wsad w wieku trzynastu lat, czterdzieści pięć inchów wyskoku. No i widać tutaj, kto jest po prostu freakiem. Windmill od deski. Nie dość, że gość jest jednym z najniższych tutaj, to najwyżej skaczących. Nie jest to co prawda taki super czysty wsad, bo piłka ta zatańczyła w obręczy, ale styl i ogólnie wygląd wsadów remixa jest taki No wiadomo, zobaczylibyście wyblurowaną sylwetkę i byście wiedzieli, że to jest remix. Naprawdę niezły windmill od deski. Na tamte czasy to naprawdę petarda. Windmill z narzutu dwoma rękami, jednak taki słaby extension, mogłoby być to bardziej zakręcone, mógłby się bardziej za, za położyć w locie i gdzieś więcej tym ciałem zrotować. No i tutaj oceny po pierwszej rundzie. Myree Bowden na pierwszym miejscu, na drugim Emmett, Willis, Carter. Dalej już nie zdążyłem wam przeczytać. Idziemy do kolejnej rundy. Zobaczymy sobie gość od Tomahawka. Okej, robi windmilla z kozła. Ogólnie te kosze wyglądają na niskie. Dlaczego wyglądają te kosze na niskie? Spójrzcie sobie, taki det- detalik dla was. Chłopy mają tu często po dwa metry wzrostu, a ta tablica, która tam jest, ona jest na wysokości dwustu osiemdziesięciu centymetrów, bo to jest taka stara tablica, która jest, widzicie, pod spodem od obręczy ma jeszcze kupę plastiku. I nie najgorszy windmill, ale też nie najlepszy. Nie jest tu jakaś super turbo wysokość, odległość, siła. Mm, no ale mam nadzieję, że to było chociaż zrobione w pierwszej próbie. No tą lewą rękę zabrał nawet szybko, chociaż mógł ją wyprostować. I Carter na plecach zobowiązuje. Proszę cię, nie hańb tego nazwiska. Carter na bieg z prawej. O kurwa, piękny slingshot. Piękny slingshot z kozła. Mam nadzieję, że go wsadzi. I pompka z kozła. Ale naprawdę stylowa, kurde, dobra. Ale ten, ja pierniczę. Z koziołka pięknie do biodra tam piłkę ściągnął. Pompka też nie najgorsza. Mógłby się nie przytrzymywać, tylko tak czysto przyjebać tą piłkę. Mimo to naprawdę widać, że ma styl bardzo dobry. Idziemy dalej, tutaj z dystansu. No tak, jedną ręką z dystansu, ale to nie jest osobisty, nie wydaje mi się, oho, ho, bardzo blisko. Jak na takie chłopy to bardzo blisko, więc mamy tutaj po prostu Tomahawka jedną ręką, bardziej wsad meczowy w dzisiejszych czasach mm, niż wsad konkursowy. W tamtych czasach w dwa tysiące czwartym roku, no nie oszukujmy się, też już ludzie latali z osobistego niejednokrotnie na konkursach, więc coś więcej byśmy potrzebowali tu zobaczyć. Ogólnie widzimy tu trzydzieści windmillów z narzutu, dwoma rękami, na wszystkie sposoby. Tu mamy pół. Uuu. Pierwsza próba spudłowany windmill, ale potem zakutał od deski. I kurde, mocno zakutał. Świetna moc, świetne wykończenie, ale jednak skok bardzo pionowy i nie było tutaj odległości, ani nie było tego extension gdzieś sięgnięcia ręką. A co tu się stało? No czternaście od zegara dwoma rękami, mocno dwoma rękami, tak, dokładnie tak jak mówię, dwoma rękami. No ale nie jest to jakiś wsad, który urwałby mi dupę, chociaż korbę albo tyłem cokolwiek mógłby z tego wykręcić. No ale w tamtych czasach może wiele osób nie robiło po prostu wsadów, nie wiem, yy, od yy, zegara i był to jakiś powiew świeżości. Mimo To mimo, to, mimo tego wsad naprawdę prosty. Tu próba jakiejś sto osiemdziesiątki jednej, jedną ręką, ale fatalnie wygląda ten jego nabieg, fatalnie wygląda ten jego skok, ledwo się odrywa, jest bardzo wolny. I jeszcze na koniec chyba przygiął troszkę obręb z lewej strony, robi takiego słabego totalnie od niechcenia windmilla trzymanego w dłoni. No i zobaczmy sobie, co jeszcze Remix ma do pokazania. Z koziołka skacze i spudłował pompkę. Spudłował pompkę, okej. Kolejna próba. Tak jest! I zrobiona pompka tyłem. Naprawdę niezła, ale nie oszukujmy się, pompka tego gościa, co był tam z, z dwie paczki wcześniej, też była na bardzo podobnym poziomie i podobnym luzie, więc tutaj no Remix, nie mówię, że to jest zła pompka, to jest naprawdę dobra pompka, mocna, czysta i tak dalej, jednak nie jest jakaś taka, żeby urwała dupę z płucami, że gość poleciał dwa metry od kosza, jeszcze dwa metry do góry. Windmill z narzutu ze ściągnięciem koszulki, no wszystko spoko, tylko w pewnym momencie już się żygać chce, nie? Jak widzimy tak trzydzieści windmilli w jednym konkursie, ja wiem, dziesiątki, tysiące, sto dziesiątki, no okej, no kreatywność jest, a windmill, hmm, nie najgorszy, nie najlepszy, wysokość taka średnia, yy, mógłby być lepszy extension, no ale no wiadomo, jak koszulka tutaj już wkracza, to nie może skoczyć na maksa tak jakby chciał, ale mimo to chłopy rosłe, potężnie zbudowane i mają na tyle zapasu, że mogą się tym bawić. No dobra, tutaj mamy zestawienie po tej e, drugiej rundzie i już przechodzimy, to jest runda finałowa. Nie wiem, nie mam pojęcia, aczkolwiek się domyślam. Próba pod nogą, ale przekładana taka na e, ziemi. O, pod nogą również próbował teraz z dwóch nóg i to prawie zrobił. I trzysta sześćdziesiąt, taka jak Vince Carter robił w meczach. Ja pierdzielę, widać tutaj, jak oni koordynacyjnie po prostu nie są podobni do dunkerów, pro dunkerów, tylko bazując na tym, że niektórzy mają właśnie duże dłonie, taką trzy szósteczkę robią sobie na y, zabawie i wygląda naprawdę nieźle. I wielu niskich pro dunkerów nie jest w stanie zrobić takiej trzy szóstki, a jest w stanie zrobić pod nogą. Więc tutaj no niestety technika, drodzy Państwo, do poprawy. Narzut reverse windmill z narzutu. Okej, dalej windmill, ale reverse. Reverse windmilla nie mieliśmy. Ta piłka mi się ogólnie tu bardzo słabo odbija. Widać to. Oni łapią tą piłkę praktycznie na ziemi. I sam wsad wygląda bardzo dobrze. Tylko jest słaba odległość, no i słaba wysokość, bo łapią tą piłkę na ziemi, na parkiecie nisko i nie są w stanie osiągnąć jakiejś wysokości. Okej, kolejny windmill. Czemu tu Nie ma dla mnie zaskoczenia, że to jest windmill. I ogólnie naprawdę dobry, bo od ściany, okej, od ściany, ale równie, nie no, stylowo, te kopnięcie nogami i tak dalej wyglądał bardzo dobrze. Ale również mu się, patrzcie, piłka nie odbiła, złapał ją praktycznie na ziemi. W związku z tym nie zrobił tutaj też jakiejś super turbo wysokości. No kurde, szkoda, może jakiś taki parkiet był zjebany. No i remix widać, że e, do dzisiaj mu to zostało, że ściąga koszulkę. O kurwa mać. Okej. Taniec, oczywiście w Chippendalesa się bawi, ale dobra, bez pajacowania. Straszny gwóźdź. Straszna wysokość. No łeb jest tutaj na obręczy, łeb jest na obręczy. Może nie był jakoś to super turbo zakręcony windmill, ale no zdecydowanie najlepsza paka. I dalej windmill. Idziemy, finał. Myree Remix Bowden. Bez push-offa, z kozła nad gościem dwoma rękami. No i okej, widać, że tu jest gość produnker, no produnker. Ciekawe mnie, ile ten gość jeszcze miał, no ale można by było coś więcej robić. Zresztą zobaczcie sobie, tutaj skakał również świetnie, ale zobaczcie, jak przez lata się rozwinął. Później robił oczywiście, wiadomo, że z jakimś tam puszofikiem, nie puszofikiem, ale robił nad kilkoma osobami mocarne windmille. Ja zerkam sobie tutaj na zegarek, bo zaraz gramy w Warzona i gość tu odpowiada y, paczką mm, z kozła nad grupką ludzi. Ludzi najebane jak podatków w Polsce, mm, albo jak najebane ma Morawiecki w głowie. Więc idziemy dalej, spójrzmy. No kurde, ładnie, ładnie poleciał, fajnie wyglądał nawet w locie. Wiadomo, że chociaż nie no, nawet osoby te stały, tylko to co prawda jest grupka dzieciaków, którzy nie są za wysocy, ale szczerze, no nie wiem, czy to lepiej dla oka nie wygląda niż paczka remixa dwoma rękami, która co prawda była nad wyższą osobą, jedną i tak dalej, ale tu jest ta sylwetka jednak taka ładniejsza mm, w locie. No i drodzy Państwo, to byłaby ostatnia paka tego konkursu. I kto to wygrał? Kto to wygrał? Czemu tu nic nie wiemy, kto to wygrał? Czekajcie. No tak się skończył klip, że w efekcie nie wiemy. dwa tysiące czternaście N C A A, już wpisujemy, Google wszystko wiedzą. Yy, tylko nie to, czy jesteś w ciąży, jak się okres spóźnia. dwa tysiące cztery N C A A Dunk yy, Contest. Yy, I wpiszę sobie winner. O, myślę, że winner to będzie zwycięzca i nam powiedzą, ok. Who won the Slam Dunk Contest, bla bla bla. Kurwa. Ale chyba nie remix. Cicha, czekajcie. Kurde, jakie zakończenie filmu Slam Dunk. Jest! dwa tysiące cztery, ale no dobra, tu mam Brian Matthews wygrał? Hej! Zakończymy tutaj. Zakończymy tutaj chyba ten filmik, nie wiedząc do końca, kto wygrał ten konkurs wsadów, ale wydaje mi się, że wygrał to właśnie ziomuś, który skakał na końcu z numerem czternaście. Kumacie czacze? Remix nie wygrał. O, Remixiku, co to się podziało? Liczyłem na to, że wygrasz, że coś tutaj więcej pokażesz i to wygrał chyba ten Matthews, ale mogę się... Nie. Mam. Andrew Emmett wygrał. Andrew Emmett. Dziękuję, do widzenia. Życzę wam udanej niedzieli. Spędźcie, spędźcie ją w fajnym towarzystwie, ze znajomymi, z rodziną. Nie tylko internety, TikToki, wsady i chuje muje, dziki węże i, yy, i ja. Na razie, siema.